Cześć! Myślisz, Tola, że jak rozpuściłaś włosy i masz jakąś dziwną maskę, to nikt nie zauważy, że nagrywasz drugi film po kolei? No. Szczególnie, że w poprzednim filmiku powiedziałam, że nagrywam, że będę nagrywać. Córka dymu i kości. Tę książkę przeczytałam podczas Seven Readupu. Może ja to zdejmę jednak. A! <laughs> Tknęło! Okej. Jakie to zakurzone! Ale zanim zaczęłam ją czytać, moją uwagę zwróciły te wszystkie rekomendacje. Co one mówiły? Jakaż ta książka jest wspaniała, niesamowita i cudowna. A są naprawdę wszędzie. Tu, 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 tam, tu, tu, tu. Powtarzające się słowa w recenzjach czytelników i krytyków. Magia, liryzm, piękno. Czysta literacka perfekcja, nowy gatunek, literacki klejnot, bla, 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 bla. Przez to wszystko myślałam, że ta książka będzie średnia. Najwyżej dobra. I nawet przez chwilę miałam taką myśl, nie, chyba jednak mi się nie spodoba, chyba jednak nie będę jej czytać. No ale w końcu przeczytałam i mi się spodobała. Była spoko, serio. Na pewno była lepsza niż się spodziewałam, no ale też bez przesady nie była jakaś wybitna i fantastyczna i że och i ach. 17-letnia Karu o niebieskich, a dokładniej w odcieniu lapis lazuli, niefarbowanych włosach i z masą dziwnych tatuaży na ciele ma swoje tajemnice. I choć nie cierpi mieć ich przed swoją najlepszą przyjaciółką, jeszcze bardziej nie znosi tego, że jej najbliżsi też mają swoje sekrety. Dziewczyna prowadzi podwójne życie. Z jednej strony jest zwykłą, ale bardzo utalentowaną nastolatką, która chodzi do szkoły artystycznej, którą dopiero co rzucił chłopak, ale z wybujałą wyobraźnią, którą przelewa na swoje szkicowniki, ukazując światu różne dziwne, nieludzkie stwory. Zaś po drugiej stronie drzwi te stworzenia są prawdziwe. Są chimerami. Są połączeniem kilku gatunków. I są jej rodziną. Wychował ją Brimstone, dealer marzeń, spełniacz życzeń. Ale wiecie, nie jakiś taki niebieski dżin z lampy, potrzesz lampę i masz 3 życzenia. Nie, to tak nie działało. To było coś bardziej skomplikowanego. Życzenia miały swoją walutę. Jak są grosze, złote, funty i tak dalej, Tu na przykład były miedziaki. Miedziaki były najsłabsze i spełniały tylko najprostsze życzenia. Jak na przykład swędzenie w różnych częściach ciała u bardzo natarczywego i upartego faceta, który akurat w tym danym momencie pracował jako nagi model w szkole artystycznej. Wiecie, musiał przyjąć jakąś pozę i się nie ruszać. A do tego wszystkiego był nago! Były też większe życzenia, oczywiście za większą cenę. A co za to chciał Brimstone? Zębów! Wszystkich! Ludzkich, nietoperzowych, niedźwiedzich, słoniowa, ale tylko dorosłych osobników. Raz. Tylko raz potrzebował ludzkich, dziecięcych zębów. Ale to już inna historia, to już zostawiam Wam. Karu więc na polecenie Brimstone'a jeździła po całym świecie do różnych kupców i za życzenia wykupywała od nich zęby. A co dostawała w zamian? No, oprócz jakichś tam życzeń? Drzwi, przez które nie może przechodzić i tajemnice. Masę tajemnic. Na przykład, po co mu te zęby? Życie dziewczyny komplikuje się jeszcze bardziej, gdy w mediach robi się głośno o dziwnych istotach pozostawiających w różnych częściach świata na drzwiach wypalone odciski dłoni. Świadkowie twierdzą, że są to niewyobrażalnie piękni ludzie, ale ich cienie są dziwne, bowiem mają skrzydła. Nagle Karu przez pewne okoliczności traci kontakt ze swoją rodziną i niestety jest zdana na łaskę swojego wroga, anioła. Musi więc nie tylko odnaleźć swoich bliskich, ale i zrozumieć, kim jest obcy, czemu za nią łazi, dlaczego ciągle musi sobie przypominać, że jest jej wrogiem, a nie kimś fajniejszym. A co najważniejsze, kim lub czym jest ona sama. Na początku tak szybciutko wspomnę, że średnio podobało mi się to, kim czy tam czym jest Karu. Nie bardzo mogę wytłumaczyć, o co mi chodzi, nie spoilerując Wam książki, ale tak szybciutko wspomnę, że było coś takiego w paru anime, jakie oglądałam i jeśli czytaliście tę książkę i lubicie anime, to możecie zgadywać, o które anime mi chodzi. Polubiłam Karu. Była naprawdę spoko. Była mądrą, odważną i ciekawą bohaterką. Była naturalna, popełniała błędy, miała takie zwyczajne nastoletnie dylematy, swoje kaprysy, ale kiedy przychodziło co do czego, potrafiła wziąć się w garść i zrozumieć powagę sytuacji. Jeszcze bardziej jednak polubiłam jej przyjaciółkę Zuzanę. Była tak fantastyczna, Tak super, że o, ach. <laughs> Idealnie dopełniała Karu i miała takie cudowne poczucie humoru, a te jej teksty, ach, jej teksty. Potrafiła wysłuchać przyjaciółki w ważnych chwilach, starała się zrozumieć, uszanować to, że Karu ma jednak te swoje sekrety, których nie może wyjawić. Była taka przesympatyczna, naturalna, wierna i taka, no, cudowna, no. <laughs> Robiła coś takiego, co ja często robię, czyli ktoś jej mówił komplement, a ona się tak słodziutko uśmiechała, mrugała oczkami i odpowiadała: no wiem. Rany, ja serio tak robię. A nasz tajemniczy anioł z kamienną twarzą? Uwaga, zakochałam się w jego oczach. Dlaczego? Tylko i wyłącznie dlatego, że autorka porównała je do tygrysa. Ja uwielbiam tygrysy! W ogóle ja mam, tu mam tygrysa, tu mam tygrysa, tam mam tygrysa, tam, wszędzie tygrysy! A! Ostatnio w ogóle są takie kwiatuszki w Biedronce ze zwierzakami. Jak zobaczyłam tam tygrysa, to ja musiałam go mieć. I stoi sobie tam. Teraz Tola, każdy, kto widzi ten filmik, zrozumie, że naprawdę jesteś porwana. Tygrysy! No ale weźcie, no, kto słyszał kiedykolwiek, żeby ktokolwiek porównał oczy albo wzrok do tygrysa? No coś pięknego! Wow! Nie zauważyłam w tej książce jakiejś niezgodności, czy tam niespójności. Chociaż pewnie na pewno... Pewnie na pewno tu była. Bo wszystko od samego początku do końca jest owiane taką tajemnicą, że te sekrety w tej książce pchały mnie jeszcze dalej i dalej. Te kartki w ogóle mówiły do mnie, no dalej Tola, czytaj dalej, to cię wzruszy, to tobą wstrząśnie, to wszystko pomiesza, czytaj dalej, dalej, dalej. No i czytałam. Więc w sumie nawet nie zwracałam uwagi na to, czy jest tu coś źle, czy coś do siebie nie pasuje. Naprawdę, kompletnie. W ogóle. <laughs> Nie ma tu odwiecznej walki dobra ze złem. Jest tu za to odwieczna wojna między chimerami a serafinami, czyli aniołami. Ale właściwie nie wiadomo, co jest dobre. Tu nie ma takiego podziału. Ci uważają, że tamci są źli, a tamci uważają, że ci to jest zło wcielone. Mają nawet swoje dwie różne wersje powstania świata, powstania ich samych i tych drugich. I jedna wersja opowiada, że tamci są zrodzeni ze zła, a druga wersja opowiada, że to ci są zrodzeni z łez i tam bólu i ciemności i czegoś tam jeszcze. Wojna pomiędzy nimi jest bezwzględna, straszna, brutalna. Więc jak myślicie, co się stanie, kiedy w ogniu tych walk pojawi się miłość? Zakazana miłość?
Anioł i chimera. Niczym Romeo i Julia w wersji fantasy i z jeszcze większą ilością wątków. I jeszcze muszę wspomnieć, że jest to jedna z takich książek, którą się naprawdę świetnie czyta i bardzo się podoba. Ale człowiek się do niej raczej nie przywiąże tak na dłuższą metę. Była rozrywka, świetnie się bawiłam podczas czytania i z wielką przyjemnością przeczytam kolejne tomy. Nawet drugi tom mam już na półce z biblioteki, ale raczej nie będzie to związek długoterminowy. A przynajmniej na razie się nie zapowiada. Polecam, można przeczytać. Ale ostrzegam, że raczej nie jest to taka niezapomniana, niesamowita, niezastąpiona pozycja, jak <laughs> mówią rekomendacje. Jeszcze tak na zakończenie. Pod koniec tej książki miałam ochotę wyrwać z niej tego bohatera i mocno nim potrząsnąć. <laughs> I w sumie została mi tylko nadzieja na to, że to jednak nie będzie tak, że to się zmieni i coś tam uda się zrobić. Koniec filmiku. Pa! Okej.